I cyk, takie rzeczy. Nie, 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 spokojnie, ja nie jadę na sumy. Po prostu ja nie mogę z każdej wyprawy wracać na zero, bo się w końcu żona znerwuje i wyśle mnie na grzyby do lasu. Bez sandacza miałem do domu nie wracać. Hmm? O, wypisz i maluj. Sandacz. Wojtek, od zera do dziesięciu?
Dziesięć.
Coś dodasz od siebie?
Piętnaście.
I co, jeszcze kawałek skórki?
Mhm.
Dobry sandacz, nie?
Bardzo. Wiem, że mnie nagrywa, daj mi spokój.
Siwy, popsułeś mi dziecko. Człowieku, sałata idzie, zielsko idzie, limonka idzie, ryba idzie, bułka z czosnkiem idzie. I żona mi przez ciebie za nie mówiła. Mruczy tylko. Człowieku, młody sam siedzi i ości z ryby wyciąga. To jest cud. Normalnie trzeba mu obrać, znalazłby jedną, byłyby plute i już by było niejedzone.
Jak mama.
A tu patrz, co się dzieje. Idzie człowiek w te puzzle, tylko trzeszczy.